Czy detoks kiedyś się kończy? Technicznie tak, ale jeśli spojrzysz na to z ajurwedyjskiej perspektywy, zrozumiesz, że to dopiero początek. Początek nowego stylu życia. Przez te tygodnie krok po kroku wprowadzałaś rytuały, które zaczęły porządkować nie tylko twoje trawienie, ale też sen, emocje i nawyki. I dziś, w ostatnim odcinku tej serii, opowiem Ci, co zrobić, by te zmiany z Tobą zostały. Na długo, może na zawsze. Jestem terapeutką ajurwedy i pokazuję, jak dzięki starożytnej wiedzy wprowadzać realne zmiany w życiu. Bez presji, ale z uważnością. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz, zostaw lajka i wciśnij dzwoneczek, żeby być ze mną w dalszej podróży. W tym odcinku dowiesz się, po czym poznać, że Twój detoks dobiegł końca. Opowiem, co warto zachować w swoim rytmie dnia, a co możesz odpuścić. I pokażę Ci, jak detoks może stać się Twoją codziennością. Łagodnie i skutecznie. Zakończenie detoksu nie zależy od kalendarza. Zależy od Twojego ciała. Jeśli czujesz, że umiesz rozpoznawać potrzeby swojego organizmu, to znaczy, że jesteś gotowa. Zrób ponownie test I Q układu pokarmowego. Podlinkuję go pod tym filmem. Porównaj wynik z tym sprzed programu. Może się okazać, że potrzebujesz jeszcze trochę czasu i to jest w porządku. A może zauważysz, że twoje ciało już wie, jak działać, a ty już nie zastanawiasz się nad każdą decyzją, tylko po prostu wybierasz to, co ci służy. Nie musisz już wszystkiego robić codziennie, ale niektóre rzeczy naprawdę warto włączać na stałe do rutyny, bo to one będą cię trzymać w równowadze na co dzień. Trifala. Jeśli zwiększyłaś dawkę, możesz wrócić do mniejszej, od tysiąca do dwóch tysięcy miligramów dziennie co wieczór. Błonnik, nie musisz już brać go co drugi dzień. Wystarczy raz, dwa razy w tygodniu albo wtedy, gdy poczujesz spowolnienie trawienia. Napar C C F. Nie musisz pić go codziennie, ale jesienią i zimą pij przynajmniej pięć razy w tygodniu, a latem około trzech razy. Ashwagandha i brahmi możesz zażywać codziennie, bo mają działanie regenerujące i brak skutków ubocznych. Ale jak z każdym ziołem, dobrze robić przerwę co trzy miesiące. Kary ajurwedyjskiego detoksu. Używaj tak często, jak to możliwe. To prosty sposób na codzienne wsparcie układu trawiennego. Google. Wracaj do niego cyklicznie, zwłaszcza jesienią i wiosną, kiedy organizm naturalnie domaga się oczyszczenia. Medytacja. Nie zawsze musisz siadać na poduszce w ciszy. Może to być spacer bez telefonu, oddech przed snem, chwila dla siebie rano. Najważniejsza jest regularność.
Jedzenie. Nadal jedz śniadanie przed dziewiątą, największy posiłek w porze obiadu i lekką, ciepłą kolację. Nie z obowiązku, ale dlatego, że czujesz się po tym dobrze. Sen. Nie czekaj do północy. Jeśli kładziesz się przed dwudziestą drugą, dajesz swojemu ciału czas na prawdziwą regenerację. To, co zrobiłaś przez ostatnie tygodnie, miało jeden cel – zbudować nowy sposób życia. I jeśli go poczułaś, to nie będziesz chciała już wracać do tego, co było wcześniej. Zachęcam Cię, by robić detoks dwa razy w roku, na wiosnę i na jesień. Nie zawsze musi to być ten sam program, ale jeśli Ci się spodobał, możesz do niego wracać co rok. Robiąc go regularnie, każdy z etapów możesz skrócić do tygodnia. Jeśli chcesz wypróbować coś innego, to w kolejnych seriach pokażę Ci inne opcje. Uproszczoną domową panczakarmę i post doktor Dąbrowskiej w wersji ajurwedyjskiej. Zmienność to część życia, ale oczyszczanie to powrót do centrum, do siebie. Ajurwedyjski detoks to nie był cel, to była droga. Droga, która miała nauczyć cię, jak żyć inaczej. I teraz właśnie jest Twój nowy początek. Zaczynasz z większą uważnością, spokojem i znajomością siebie. Wracaj do moich filmów, jak tylko będziesz potrzebowała wsparcia. To był ostatni odcinek tej serii, ale na pewno nie ostatni raz, gdy się widzimy. W kolejnych filmach będę dzielić się z Tobą następnymi ajurwedyjskimi rytuałami, prostymi praktykami, ciekawostkami i sposobami na to, jak żyć w zgodzie ze sobą i z naturą. Bo ajurweda to nie tylko detoks, to styl życia. Do zobaczenia już wkrótce. Jak się teraz czujesz? W ciele, w głowie, w emocjach. Czy detoks wpłynął na Twoje codzienne życie? Daj znać w komentarzu. Twoja historia może dać impuls komuś, kto dopiero zaczyna. Niech zdrowie, harmonia i obfitość będą zawsze z Tobą.